Ostatnio w niedzielę była piękna pogoda i wybrałem się na plażę tutaj za pa- parkiem nad Wieprz. Było tak około pięćdziesięciu osób i jest tam pewien problem, że od razu z brzegu zaczyna się muł. Czy byłaby możliwość przywiezienia ze trzech wywrotek piachu i trochę zepchanie tego piachu do wody, żeby dzieci mogły spokojnie wchodzić, bo od razu z brzegu można powiedzieć, że po łydki jest muł. A drugie pytanie. Zwrócił się do mnie mieszkaniec ulicy Przyszłej Wschodniej z zapytaniem i w jego imieniu chciałbym zapytać. Yy, mieszkańcy tejże ulicy Wschodniej, Przyszłej Wschodniej, mają obawy, czy <clears throat> ulica ta, która ma być obwodnicą Lubartowa i ruch samochodowy na niej wzmożony może zagrażać ich dzieciom. Czy jest możliwe ograniczenie tonażu samochodów jeżdżących po niej do trzech i pół tony i ograniczenie prędkości do czterdziestu kilometrów? Dziękuję.
Dyscyplina pełna, będzie krótko na czasie pytania. Szanowny Panie Burmistrzu, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku są przyznawane nagrody zarządu i burmistrza miasta Lubartowa za wybitne osiągnięcia w działalności społecznej, twórczej i zawodowej. W tym roku jedną z nagród przyznał Pan Kapeli Ludowej Lubartowiacy, działającej przy Lubartowskim Ośrodku Kultury i grającą od trzydziestu pięciu lat, godnie promując nasze miasto. Ta znakomita grupa pozytywnie zakręconych animatorów kultury chce pozostać nadal wierną muzyce, którą tworzyło wiele pokoleń Polaków i która wciąż jest żywa. Chce być dostrzegana, szanowana i doceniana. Czy ta nagroda, którą Pan przyznał, to jest dodatkowa dotacja dla Loku, czy to jest faktycznie nagroda dla kapeli tylko i wyłącznie do jej dyspozycji? Dziękuję.
Chciałbym pana zapytać, czy informacja, którą pan udzielił w sprawie sprzedaży tej działki, czy ma pan ją taką samą jak ja i dlaczego w takim razie nie przekazał jej pan ściśle? Czy wie pan o tym, że przedsiębiorca, który kupił tą półhektarową działkę, prowadzi w tej chwili działalność gospodarczą, zatrudnia czternastu pracowników, przepraszam, zatrudnia siedmiu pracowników i, i tych pracowników będzie zatrudniał w dalszym ciągu, natomiast tych, których planuje za, zatrudnić nowych, to jest siedmiu pracowników, więc zmienia to nieco wymowę tego, wymogę, wymowę tej informacji. Czy pan wiedział o tym, o czym ja mówię w tej chwili? Przy okazji chciałem wyrazić zadowolenie, że po raz kolejny widać, że strefa funkcjonuje. Chciałem państwu powiedzieć, że przedsiębiorca ten jest przedsiębiorcą działającym w Lublinie. Przenosi się do Lubartowa.
Mam natomiast wątpliwości przy tej okazji. No, stawianie do przetargu zbiorowego działki tylko dlatego, że jest stawiana. Czy w związku z tym jest pytanie, czy i w jaki sposób funkcjonuje miasto w zakresie promowania tych terenów, na własną rękę promowania zbiorowego przetargu. Bo to w Mielcu był przetarg robiony przecież na tą działkę, tak? Zbiorowy przetarg, bo to kilka, kilka działek było przez, przez Mielec sprzedanych w jednym czasie, tak? Nie, no dla nas tak, ale, ale w zbiorowym przetargu strefy mieleckiej. No, pan nie rozumie, ja rozumiem. Proszę Państwa, należy wyrazić również zadowolenie, że podpisana została umowa w sprawie finansowania tego naszego zadania dotyczącego gospodarki odpadami. Przykro tylko, że na tę uroczystość nie zostali poproszeni ci, którzy tak naprawdę gro zasług mają, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o no ten finał tej, tej sprawy. Mam tu na myśli przede wszystkim przewodniczącego zarządu tego związku, pana Krzysztofa Świętońskiego. Czy zatrudniony jest w urzędzie w dalszym ciągu doradca do spraw kultury i za jakie wynagrodzenie? Przypomnę Państwu, że znowelizowana ustawa o samorządzie pozwala, o pracownikach samorządowych pozwala burmistrzowi na zatrudnienie w takiej dziwnej dosyć formie, zatrudnienie tak zwanych doradców burmistrza. Oczywiście w dużych miastach to wykorzystują, tam gdzie mają więcej pieniędzy. U nas przypomnę, że przynajmniej przez jakiś czas taki doradca pracował, nie wiem jak teraz. I przyłączam się do wniosku pani radnej Ewy Grabek. Ja również dostrzegam, to jest wynik prawdopodobnie pogody dosyć wilgotnej. Przy krawędzie, czyli krawężnik jezdnia, panie radny Ściseł, także no, trawnika się przy tej okazji nie zniszczy, jeśli się używa, używa tego opryskiwacza ze specjalnym, ze specjalną osłoną. Że rzeczywiście gro tych ulic jest w tej chwili pozarastanych i, i przy, na pewno nie należy to do obowiązków obywatela, tylko jeśli mówimy o jezdni, to do obowiązków, to do obowiązków tego zarządcy, czyli na, do naszych. Mam jeszcze jedno pytanie, ale to zostawię pytanie być może na, na zgodnie z apelem pana przewodniczącego na te wnioski.
Dziękuję. Czy...
Jeśli chodzi o strefę kibica, no tak jak było wspomniane, wykonaliśmy ją w głównej mierze siłami własnymi, przy bieżącym patronowaniu przez Straż Miejską we współpracy z policją. Bezpieczeństwo jest jak gdyby pilnowane. Dostrzegliśmy tylko w trzech przypadkach większą ilość na co dzień, kiedy nie grali Polacy, to ta liczebność jest nieco mniejsza, natomiast w meczach z udziałem naszej reprezentacji liczba mieszkańców była, czy kibiców była większa. Nie, nie, nie doszło do jakichś tam szczególnych złych zachowań. Na pewno jest co poprawiać, również w zachowaniu i kibiców. Myśmy apelowali o lepsze zachowanie się kibiców, ale to jest też praca na, na przyszłość. Pan radny Wróblewski podnosił kwestię ulicy Farnej, pani radna Grabek wynajmu pomieszczenia, pomieszczeń, te, które teraz funkcjonują przez P S S. Umówiliśmy się z panem prezesem, bo nie ogłaszamy przetargu na dzierżawę na okres bardzo krótki, do momentu rozstrzygnięć i o tym poinformujemy niezbędnie w sposób nie, nie, nie cierpiący zwłoki o sposoby wykorzystania tej nieruchomości. Umówiliśmy się z panem prezesem, że będzie jeszcze zajmował te pomieszczenia, natomiast pan prezes w negocjacjach powiedział, że innej ceny nie da, po prostu tak w kalkulacji ekonomicznej mu zyskowność wychodzi i albo opuszcza i stoi to puste przez kilka miesięcy, albo jest pożytek i dla mieszkańców, bo sklep funkcjonuje i również skromniejszy dochód, ale, ale dochód do budżetu miasta. Jeśli chodzi o przedsiębiorcę, jest to producent, producent z branży produkcji tarcz szlifierskich o wysokiej jakości, głównie, głównie zaopatruje podmioty, tak jak rozmawialiśmy wielokrotnie, z eksportuj-, eksportując te tarcze. Jeśli chodzi o Jordanek, odbyło się, proszę Państwa, kilka spotkań z, ze stowarzyszeniami reprezentujące środowisko żydowskie, jak również wystąpiliśmy w ostatnim czasie do gminy żydowskiej, jeśli chodzi o współpracę przy utrzymaniu nieruchomości przy ulicy pierwszego Maja i Cichej, bo star-, pan starosta przekazał ten majątek Skarbu Państwa na rzecz gminy żydowskiej. W tej chwili wystąpiłem z pismem do gminy żydowskiej, aby nawiązać kontakt i odbędzie się spotkanie. Również będziemy podnosić tą kwestię wykonania zagospodarowania Jordanku, bo również oprócz i ogrodzenia, ale treść tablicy, która też jest wnioskowana przez stowarzyszenie, jest do uzgodnienia.
Jeśli chodzi o, o boiska, o dodatkowe boiska, w ubiegłym tygodniu odbyła się kolejna negocjacja z właścicielami. Właściciel postawił kwotę, cenę metra kwadratowego jako graniczną. W tej chwili analizujemy nasze możliwości i odniesiemy się do tej propozycji. W stosownym czasie poinformuję również Państwa o finale negocjacji z właścicielami na, na temat pozyskania tych nieruchomości, które umożliwiłyby funkcjonowanie tego boiska bocznego za ulicą Parkową. Jeśli chodzi o dziewiętnastkę, z dziewiętnaście, to wszyscy bolejemy, że użyję w cudzysłowie, rząd majstruje przy tych inwestycjach ciągle. Jest to inwestycja no, tak znacząca dla nas, ale możliwości samorządu, nawet naszego miasta są nie, nieznaczące, tak to, bo oceniam realnie nasze wystąpienia do dyrekcji są takie, jakie są. Natomiast tutaj jest wiele, wiele jak gdyby w ręku większości parlamentarnej, jak również przedstawicieli rządu na terenie województwa lubelskiego. Jeśli chodzi o pytania pana radnego Tomasiaka, zarządzenie odnośnie upoważnienia pani do prowadzenia spraw gminy miasta Lubartów z czternastego października, to chcę powiedzieć, że to upoważnienie obejmowało umarzanie w paragrafie pierwszym, umarzanie kwot nienależnie pobranych, umarzanie kwot nienależnie pobranych świadczeń z funduszu alimentacyjnego, przepraszam, tutaj wcześniej z zasiłków rodzinnych, z funduszu alimentacyjnego i podpisywanie tytułów wykonawczych w postępowaniu egzekucyjnym w administracji. Chcę oświadczyć, że w ramach tego upoważnienia nie występowały te powyższe upoważnienia, natomiast pani sekretarz, korzystając z tego upoważnienia, podpisywała umowy z zakresu bieżącego utrzymania administrowania budynkiem i kwestie podpisywania umów dotyczących praktyk studenckich i uczniowskich oraz pełnienie funkcji zakładowego opiekuna praktyk. Natomiast przywołany, przywołany wyrok Sądu Wojewódzkiego w Kielcach nie ma zastosowania tutaj. No, oceniamy, że nie ma, nie ma zastosowania. Te elementy zawarte w tym wyroku no, skłaniają, że to w innej, w innej rzeczywistości, w innej rzeczywistości sąd rozstrzygał tą kwestię. Jeśli chodzi o audyt, to już wspominałem, jest to audyt wewnętrzny. Proszę Państwa, audytor jest na jak gdyby zapotrzebowanie burmistrza, więc te pola ryzyka to, to były nie określone jako, jako niebezpieczne z oceny, tylko jako jak gdyby dające możliwość i burmistrzowi, i wszystkim pracownikom do działania, żeby ochronić te wrażliwe momenty funkcjonowania funkcjonowania naszego urzędu. Również już tak jak poprzednio koordynatorem jest sekretarz miasta. Tak było w poprzednim przypadku przy współpracy z audytorem, tak samo jest teraz, więc koordynatorem jest pani sekretarz Anna Bielińska. Natomiast jeśli chodzi o kwotę zatrudniania audytora, czy na umowę, czy jako usługę, to chciałbym zwrócić panu radnemu Tomasiakowi uwagę, że zera mu się pomyliły, zera mu się pomyliły i to nie, nie sto tysięcy złotych, tylko sto milionów złotych. Jeśli budżet miasta przekracza sto milionów złotych, to wtedy nie ma możliwości, nie ma możliwości pozyskiwania audytora w oparciu o usługę, o usługę, tylko musi być zatrudniony. Natomiast do tej kwoty stu milionów złotych w sposób uprawniony na mocy artykułu dwieście siedemdziesiąt osiem ustęp trzeci możemy być, może być prowadzony audyt przez usługobiorcę. Jeśli chodzi o kontrolę Regionalnej Izby, szeroko omawiałem, była to kontrola kompleksowa obejmująca lata głównie do dziesiątego roku. Niektóre elementy również zespół kontrolny przejął z jedenastego roku. Jest to, proszę Państwa, bo też padło tutaj utajnienie, nie jest nic tajne. Na stronach internetowych Regionalnej Izby Obrachunkowej te, te dokumenty wiszą, więc nie ma nic tajnego, nikt tutaj nie utajnia w sposób jawny. Zostało to prowadzone, Regionalna Izba tak to prowadzi, natomiast w terminie ustawowym odpowiedzieliśmy na zalecenia, dosłownie trzy zdania tych zaleceń, w odpowiedzi na, na, w trzech zdaniach żeśmy zawarli, bo wszystko żeśmy z tych uwag, zaleceń zrealizowali, oprócz tych właśnie dwóch elementów, czy jednego, bo tylko dodatki mieszkaniowe, natomiast ten, z tą sprawę dotyczącą diet radnych to Państwu już wyjaśniłem, że po analizie, po rozważeniu, tak jak pan prezes Regionalnej Izby zalecał, odstąpiłem od dochodzenia tej należności. Pani radna Grabek podnosiła kwestię odwołania od wyroku. No muszę ze smutkiem nadal powiedzieć, że nie mamy uzasadnienia. Czekamy na, na uzasadnienie sądu do tego wyroku. Jeśli uzasadnienie poznam, to po prostu będziemy się do tego odnosić. Kwestia Mosiru. Powiem tak, nie podzielam poglądu pani radnej, że obiekty przy szkole podstawowej włączone do struktury jednej ze szkół są lepiej wykorzystywane niż dla jednostki, która